Witam Państwa w niedzielę dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Mam na imię Katarzyna i przemawiam w imieniu patriotycznego ruchu Cała Polska Zjednoczona. Nagrywamy swój apel, ponieważ jesteśmy bardzo zaniepokojeni potencjalnymi skutkami procedowanych obecnie międzynarodowych prawnych regulacji w ramach W H O. Światowa Organizacja Zdrowia straciła społeczne zaufanie z powodu rażącego, skandalicznego konfliktu interesów oraz kompromitujących decyzji, które dotychczas podejmowała. Chcemy głośno i dobitnie wyrazić brak naszej zgody na wprowadzenie tajnie procedowanych umów, które mogą wpływać na poszanowanie godności i naturalnych praw człowieka, wolność medyczną każdego człowieka, wolność słowa każdego człowieka, jak również na suwerenność Polski. W obliczu doświadczenia medycznej tyranii, sanitaryzmu, dyskryminacji, bezprawia, ogromnych globalnych manipulacji w związku z polityczno-biznesowo-medyczno-medialną operacją COVID dziewiętnaście, która ma tragiczne skutki odczuwalne we wszystkich dziedzinach naszego życia, żądamy rozliczenia decyzji podjętych w tym czasie. Żądamy debaty w mediach głównego nurtu. Żądamy odkrycia prawdziwego oblicza organizacji takich jak W H O z uwzględnieniem źródeł finansowania. Żądamy naświetlenia prawdziwego ich interesu oraz życiorysu osób je reprezentujących. Żądamy poinformowania opinii publicznej o potencjalnie niezwykle groźnych konsekwencjach procedowanych regulacji, takich jak Międzynarodowy Traktat Antypandemiczny oraz poprawki w międzynarodowych przepisach zdrowotnych. Żądamy wystąpienia Polski z W H O.